Witam w kolejnym odcinku serii z gry Original War. Jeszcze nie nadałem nazwy, więc trochę to potrwa. I trzecia misja.
Kornel?
John, nie wiedziałam, że tu będziesz.
Jakiej nie widziałam.
Gdybym wiedział, że cię tu spotkam, pewnie bym został w domu.
Nie wiesz, czy masz strażaka w spodniach.
Dobrze cię widzieć, Andy.
Ciebie też, stary. Kim jest twoja kolega?
Michaił to inżynier.
Jakie twoja?
Mógłby się przydać tyle, że jest Ruskiem.
Spora ich tu. Wiesz może, czego tu szukają?
Jeszcze nie. Chwilowo nie wiem nawet, z jakiej przyszłości pochodzą.
Co masz na myśli?
Postać rozwala po prostu.
Spytaj go o jakieś wydarzenie z naszej historii, o Hitlera. Powie ci, że nigdy o nim nie słyszał.
Może kłamie?
Niby po co? Jak się stąd wygrzebiemy, przepytasz go sam.
Jeśli się stąd wygrzebiemy, tak czy inaczej biorę go ze sobą.
Jeśli.
Nie lepiej byłoby trzymać się razem?
Nie. Powell mówi, że w okolicach kręci się więcej Ruskach i chce, żeby twoja ludzie ich wyśledziła. Potem spróbujemy przekroczyć front w dwóch miejscach naraz. Którejś grupa się uda.
Moja metoda jest lepsza.
Super plan.
Możemy przejść razem.
Powiedz to Powellowi.
Właśnie to robię. Alfa, tu Kobra 1. Dołączyliśmy do Kobry 2. Proszę o pozwolenie na połączenie oddziałów.
Nie zrozumieliście moich rozkazów, Macmillan? Powiedzcie Cornelowi, że ma niezwłocznie wyruszyć na wschód i czekać na sygnał do ataku. Wy weźmiecie czterech ludzi i dołączycie do obozu na południowym zachodzie. Na mój sygnał zaatakujecie jednocześnie.
Nie ma to jak się postawić dowódcy.
Zrozumiano?
Tak jest.
Ale mu powiedziałeś.
Wątpię, żeby dali nam jakieś wsparcie.
Wielkie nic.
Skończcie z tym pesymizmem. Może Powell wie coś, czego my nie wiemy.
Tak?
Na przykład.
Niech lepiej nam powie.
No i dobieramy 4, 5 postaci. No to nie ma problemu w sumie. Wywalimy tego i tego. No i mamy całkiem ładny doborowy zestaw ludzi. Inżynier naukowiec, inżynier mechanik, mechanik, żołnierz, żołnierz, żołnierz. Super.
Uważaj na siebie.
Ty też, John.
No nic. Gdzie jest?
Tak?
Tam.
Tak? Się robi! Zrobiłem to!
Tak?
No nic, idziemy.
Przyspieszymy trochę.
Ruszam. Idziemy.
Nie wygląda przyjaźnie. Te skrzynie mogą się przydać.
A. Jakiś mały oddział.
Ruszam. I co teraz?
No nie weźmiemy przy okazji. Wjazd, wjazd, wjazd. Nie lubimy tutaj żadnych
Ruszaj się.
Czas zabijania. Czas zabijania.
Jestem z piekła rodem.
kotów.
Nazywam się Macmillan. Powell kazał nam do was dołączyć.
To musieliście mu nieźle podpaść.
Mamy przebić się przez linię obronną wroga.
<laughs> Nic dziwnego.
Nic mi o tym nie wiadomo.
To dlatego, że ja tu teraz dowodzę. Będziecie robić, co rozkażę, bez głupich komentarzy. A jak się nie podoba, to droga wolna. Zrozumiano?
Tak jest!
Dobrze. Co się tu dzieje?
Ruscy rozmieścili czołgi przy wszystkich drogach.
Więc o jeepach możemy zapomnieć.
A tu rozmieścili swoje oddziały.
Zamieniając łąki w
Tutaj z kolei
Wieżyczki.
jedną wielką strzelnicę.
rozmieścili liczne patrole. Znają las jak własną kieszeń. Nie wyjdziemy z tego żywi, poruczniku.
Na wschodzie jest druga grupa naszych. Podzielimy się ruskimi. W ten sposób jeden oddział się przedrze.
A z drugiego zrobimy to.
Mamy robotę do wykonania.
Ta.
Odmaszerować.
Tak?
I co teraz?
Gotów?
Co znajduje się w tych paczkach?
Różne rzeczy, sir. Przede wszystkim ogniwa słoneczne.
O.
Świetnie. Wyciśniecie z nich dość energii, by zasilić pojazd?
Nie będzie miał takiej mocy jak ruskie spalinówki, ale będzie lżejszy.
Czyli nawet po zamontowaniu lekkiego uzbrojenia bylibyśmy szybsi od nich?
Zrobię co w mojej mocy, ale bez laboratorium i warsztatu niewiele zdziałam.
Tak, szefie.
No dobra, no już buduję. Baza i co? Przesyłki z przyszłości, aha, surowce.
Ser? Ser? Tak? Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Się robi?
Okej.
Budować, budować.
Czas zabijania.
Tak? Tak?
Zwiększyły się moje
Budowa zakończona.
Ruszam.
umiejętności inżynierii.
Skrzynki.
Naukowca na naukowca.
Tak? Się robi?
Wydajesz się mądry, ty już jesteś.
Gotów?
Półka tam.
Już!
Raz, dwa, trzy.
Kim do diabła jesteś?
Kapral Frank Forsyth, na rozkaz. Mam dla pana pewne informacje.
O.
Pan porucznik pozwoli. Kapral Frank Forsyth, najlepszy zwiadowca w historii naszej armii. Mógłby robić zdjęcia pańskim plombom, zanim by się pan zorientował.
Tylko po co?
Zajmujecie się czymś oprócz stomatologii?
Kradnę papiery, sir.
Dobre.
Jakie papiery?
Kiedy byłem w obozie wroga, odwiedziłem ich latryny i... Ruscy nie będą sobie zbyt chętnie budować bazę.
Mają przesrane.
Mają nieźle przesrane.
Obniżać morale wroga, sir. To moje motto.
Frank nie zawsze ogranicza się do latryn nieprzyjaciela.
Z całym szacunkiem, sir. Chciałbym wrócić do pracy.
Po więcej papierów?
No, niech idzie. Warsztat laboratorium.
Tak? Robi się, sir.
Gotów? Da się zrobić.
Tak?
Raz, dwa, trzy.
Tak, sir. Udało mi się.
Tak?
Jezu, idźcie tutaj.
Tak? Tak? Gotów?
Tutaj, sir?
W sumie niech też
Tak?
Tak?
kujoni trochę.
Tak, sir.
A ci niech zbierają surowce.
Tak jest, sir.
Tak? Zrobione, sir.
Tak?
Tania Ameryka, żeby się teraz uwijać.
Tak?
Tak? Tak jest.
Ją, Walkera i tego.
Tak? Już idę, sir.
Pilnujcie moich tyłów.
Gotów?
I robimy pierwszą wyścigówkę.
Gotów? Tak jest, sir. Tak jest, sir. Co teraz, sir?
Nieźle jak na początek.
Ogniwa słoneczne nie dostarczają dość energii, więc dołożyliśmy akumulatory. Stojący w miejscu wóz będzie automatycznie odnawiał zapas energii.
Super.
Jak to? W trakcie walki mamy sobie zrobić przerwę na ładowanie akumulatorów?
Przykro mi, nic lepszego nie wymyślimy.
Będę o tym pamiętał, jak mój wóz zatrzyma się przed ruską bazą.
Co tu tak cholernie ciasno? Silnik kiepsko brzmi. Tak jest, sir.
Pojazdy.
Tak?
Skrzynie!
Tak
No tutaj.
Tak, szefie!
jest, sir. Tak?
Udało mi się.
Tak? Da się zrobić.
Tutaj, sir? Tak?
Wow, udało się.
Niestety, technologicznie wciąż jesteśmy za Rosjanami.
Gotów? Tak jest, sir.
Sir?
Zrobiłem to.
Idziemy, sir.
No, ale szybko im idzie produkcja tych
Tak?
pojazdów.
Co teraz, sir?
Da się zrobić.
Tylko bez surowców to ja sobie mogę produkować pojazdy.
Tak, sir.
No cóż.
Tak? Pilnujcie moich tyłów. Pilnujcie moich tyłów. Tak? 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 Tak jest, sir.
O, gdzieś była dostawa.
Tak, szefie.
Skrzynie!
Ui. Jeszcze jednego resoraka będzie można wybudować.
Gotów? Się robi! Nie jest może zbyt wytrzymały, ale lepsze to niż spacer.
Tu Kobra 2. Możemy zaczynać za 2 minuty.
Patrzcie, Amerykancy, do tyłu, do tyłu!
Co to za Ruscy?
Wypatrzyły nas, sukinsyny. Za nimi! Dobra robota.
Giń.
Miejmy nadzieję, że nie zdążyli uprzedzić kolegów.
Mam 2 minuty. Poszukam, może jeszcze gdzieś są jakieś surowce. Są tutaj. 21. Ja bym potrzebował 10, a mam 6. I 7 w produkcji.
John, jesteśmy gotowa do ataka.
Przyjąłem, kolego.
Do ataka.
Do zobaczenia w Alfie.
Naprzód, naprzód, naprzód!
A, plus. Chyba.
Gotowe.
Tu Frank. Poruczniku, może zainteresuje was kolumna ruskich wozów ciągnących na wschód?
Ogarnijmy trochę. Chociaż to niech będzie mechanikiem.
Tak jest. Tak jest. Zrobione, sir.
Tak, zrobione, sir.
Gotów? Sir?
Też bądź lepiej mechanikiem. Naukowiec.
Skrzynie!
Tak, tak.
Ten już jest naukowcem.
Tutaj, sir? Tak?
Zrobione, sir. Da się zrobić. Tak. Ruszaj się. A teraz? Sir? A teraz?
W sumie to nie.
Tak? Tak. Zrobione, sir! Sir? Tak jest, sir. Sir?
O, to jeszcze jeden jest wolny.
Gotów? Zrobione! Tak?
Się robi!
A teraz? Zrobione, sir.
Tak, sir.
I co teraz?
I reszta no niestety z buta.
Silnik kiepsko brzmi.
Idziemy.
Zrobione, sir.
Pilnujcie moich tyłów.
Ty do tyłu, ty do tyłu, ty do tyłu.
Tak.
Strzelają do mnie.
Co znowu?
Tak? Sir?
Zrobione.
O.
Tak jest, zwiększyły się moje umiejętności mechaniki. A teraz?
Łe, to było...
Silnik kiepsko. Wow, udało się.
Raz, dwa.
Zrobione, sir.
Tak?
Tutaj, sir?
Silnik kiepsko brzmi.
Mam tylko dwóch, trzech.
Tak?
O idź, myślałem, że mam więcej.
Zrobione, sir.
Się robi.
Nie podoba mi się ten tutaj.
Jestem pod ostrzałem.
Tak?
Silnik kiepsko brzmi.
Dlaczego czekamy?
Tak?
Mogę chwilę odpocząć?
Się robi.
Gotów?
Noż ty w życiu. Robić.
Tak? Tak.
Skrzynie!
Sir, sir.
Gotów?
Super. Zginę, zanim jeszcze się urodziłem.
Mam coś zrobić?
Uwaga!
Jak nowy.
Chyba mnie zauważyli.
O!
Jak nowy.
Tak? Jestem pod ostrzałem!
Cholera, to on. Są.
Co to za... Siergiej Kowaliow? Dobra.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Tak?
To było trochę straszne, ale...
Gotów? Da się zrobić.
Jest już okej.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Ja mam czterech mechaników.
Tak, gotów? Mogę chwilę odpocząć?
Idziemy.
Zrobione!
Tak, sir.
Tak? Już! Zrobiłem to.
Tak?
Jak nowy.
Tak jest.
Tak? Tak jest, sir.
Tutaj, sir? Zrobione, sir.
Ty wysiądź z tego wozu. To dostaję, ty dostajesz.
Tak jest, sir.
Gotów?
Jak nowy.
I z powrotem do tyłu.
Tak? Sir? Tak? Da się zrobić. Gotów?
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Jak nowy.
Dlaczego czekamy?
No jak miło.
Tak?
A teraz? Gotów?
I wszyscy są szczęśliwi.
Zrobione, sir.
Dobra, drużyna medyczna do tyłu.
Tak?
Tak, sir.
Zrobione, sir.
Tak?
Tak?
Może o mnie zapomniano?
Udało mi się.
A, to już tak prawie, że na
Silnik kiepsko brzmi.
To ma być strzelanie?
wykończeniu.
Zwiększyły się moje umiejętności naukowe. Zrobione, sir.
O kurcz.
Się robi.
Tak?
Tak. Gotów? Tak jest, sir.
Poziom 10.
Tak?
No to nic dziwnego, że taki mocny.
Tak, sir.
Tak?
Szybko.
Tak jest, sir.
Zdążymy naprawić? Zdążymy naprawić.
Tak?
Udało mi się!
Zrobione, sir.
Gotów na więcej, sir.
Już!
Tak?
Gotów?
Wejdźmy sobie do wozów.
Gotów na więcej, sir.
Już!
Tak? Tak?
Ci już naprawili.
Tak, sir. Pilnujcie moich tyłów.
To przejmiemy.
Tak? Nadlatuję! Tak, sir.
Gotów?
Ajajaj. Niech nie atakują naszego mechanika inżyniera.
O, gotów? Tak jest, sir.
Gotów na więcej, sir.
Tam dobić tego. My tu w spokoju chcemy przejąć, a tutaj...
Tak? Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Co teraz, sir?
Gotów? Tak, sir. Gotów? Tak, sir.
A, druga baza jest gdzieś blisko.
Tak, sir. Tak? Tak, sir. Zrobione, sir. Pilnujcie moich tyłów. Tak jest, sir. Co teraz, sir?
Mam coś zrobić?
Zabić ich. Tak, sir.
A, nie idzie przejąć.
Tak, sir. Tak, sir.
No trudno.
Tak, sir.
Tak?
Jak oni stoją z nie, tutaj wręcz sobie atakują.
Tak? Ma ktoś ochotę na pokera? Tak jest, sir.
Tutaj, sir?
Tak jest, sir.
Wręcz.
Się robi!
Tak
Brać go.
Widzieliście ten strzał?
prawie wręcz.
Niech zapłaci.
Widzieliście ten strzał?
Brać go.
Cholera.
Widzieliście ten strzał?
Tak?
Brać go.
Wracaj do mamusi.
Ruszam!
Niech zapłaci.
Widzieliście ten strzał?
Kryjcie mnie!
Widzieliście ten strzał?
Ruszam.
Ale.
Brać go.
Widzieliście ten strzał?
Brać go.
Widzieliście ten strzał?
Niech zapłaci.
Kryjcie mnie! Gincie, sukinsyny! Gincie! Tak, szefie! Gincie, sukinsyny!
Już idę, sir!
Gincie, sukinsyny!
Widzieliście ten strzał?
A teraz? Tak, szefie!
O, ropa.
Dlaczego czekamy?
I co teraz?
Jak nowy.
Trzy pojazdy sobie stoją.
Tak? Co teraz, sir?
Ale pechowo trochę. Z tym składem z kolei.
Tak?
Chociaż mam pomysł, mam pomysł.
Da się zrobić.
Robi się, sir.
Ruszam.
Z tego co widzę, nie ma trzeciego, więc powinno się udać.
Gotów na więcej, sir. Tak jest, sir. Sir?
Dzięki Bogu. Już się bałem, że tu zardzewieje. Jazda! Zrobione, sir.
Tak. I co teraz?
Tak? Tak? Tak, szefie! Już idę, sir! Już idę, sir! Już idę, sir!
Sir?
Gotów?
Osiągnięto limit misji już wszystkich.
Się robi?
Udało się.
Tak?
Uwielbiam swoją pracę.
Udało mi się. Już!
Tak?
Dlaczego czekamy?
Zrobiłem to.
Udało się.
Tak?
Tak?
Uwielbiam swoją pracę.
Tak, szefie.
Ilja Iwanow.
Tak? I co teraz? Gotów? Tak, szefie.
Gotów? Gotów? Co teraz, sir?
No to teraz można sobie spokojnie przyjmować budynki. No tego nie można.
Tak jest, Sir. Tak, sir.
Gotów? Nie ma sprawy, sir?
Co teraz,
Nie ma sprawy, sir. Nie ma sprawy, sir.
Tak?
Gotów?
Tak jest, sir. Tak, szefie. Tak, szefie.
I co? Jakiś większy problem?
Nie ma sprawy, sir.
Czy z drugiej strony, w tą stronę nie atakują na ruskich czołgów.
Zrobione, sir.
John, mamy problema. Chyba wszystkie Ruski walą w nasze stronę. Zrób coś, jeśli możesz.
No ja im przejąłem całą bazę. I nie chcę nic z tym robić.
Gotów?
Mamy przerąbane, John! Rozproszyła nas i gaszą jednego po druga.
Co ja mogę?
Tak?
Ohoho, lepiej się wycofać.
Może po prostu mnie zastrzel.
Tak? Okej, tak? Tak?
Da się
Tak. Ruszamy. Tak jest.
Uważaj!
Uwielbiam swoją pracę.
Uważaj!
Zabić ich!
Spróbuj tego!
Cholera!
Wracaj do mamusi. Spróbuj tego!
Co znowu?
Uwielbiam swoją pracę.
Uważaj! Uważaj! Cholera. Tak?
Cholera! Cholera!
No to chociaż trochę w inżynierii pozostali się wyćwiczą.
Zabić ich! Tak?
Spróbuj tego!
Zabić ich! Cholera! Zabić ich!
Wracaj do mamusi.
Tak, sir.
O, Macmillan będzie lepszy w inżynierii.
Gotów?
Katan będzie lepszy w inżynierii.
Albo nie naprawiają.
Zrobione, sir.
Silnik kiepsko brzmi.
Udało mi się!
O, kurczę, pierwsza no.
Wow, udało się!
Co teraz, sir?
Udało mi się!
Tak?
A ruskie.
Sir?
Tutaj, sir? Tutaj, sir?
Tak?
Gotów?
Zwiększyły się moje
Zrobiłem to!
Wow, udało się!
umiejętności inżynierii.
Się robi!
Tak?
Z pojazdami może być lekki problem.
Już!
Mogę chwilę odpocząć?
Już!
Tak, tak, tak. Sir? Ruszaj się.
No, idziemy, idziemy.
Strzelają.
Tak jest.
Mogę chwilę odpocząć?
Gotów na więcej, sir.
Wow, udało się!
Okej, sir. Da się zrobić.
A, oj, zniknął.
Tak jest, sir.
Tak? Sir?
Tak? Pilnujcie moich tyłów.
W sumie to też już może zniknąć.
Gotów?
Ci naprawiam tylko wozy.
Tak? Gotów?
Tak? Sir?
Tutaj, sir?
Tak?
Wsiało wina i skubańc.
Wow, udało się!
Zrobione, sir.
Już! Zrobiłem to!
Zrobione, sir.
Już!
Mogę chwilę odpocząć?
Brać ich!
Czekaj na nich.
Tak? Okej, sir.
Zrobiłem to!
Wow, udało się!
No. No i co? Jakiś problem?
Tak?
No ja nie widzę żadnego.
Już!
To ci sobie odjeżdżają. No.
Gotów? Gotów? Tak?
Sir?
Łe, ci są jeszcze w budynku.
Ruszamy.
Nie ma sprawy, sir.
Ruszamy.
No nic. No próbowałem pomóc. Żadnych strat. Skontrolowany pojazd. Pojazd przerzucony. Przerzucony. Jezu. No. Rozdajmy jeszcze punkty. A w walkę, a w mądrość, a w mechanikę. 3, 3, 2, 2. Taki miar.
Albo w sumie niech ma walkę. Naukowe. Walka. Ci już mam ok, chociaż ten też właśnie walkę. No. To jest ok, jest ok. Więc z tym zakończymy ten odcinek i do usłyszenia następnym razem.